Witajcie w naszej dzisiejszej podróży literackiej. Dziś skupimy się na postaci, która dla wielu jest, no, takim prawdziwym sercem opowieści z Narnii. Mówię oczywiście o Łucji Pevensie, tej najmłodszej z rodzeństwa, która, jak pamiętamy, jako pierwsza znajduje to magiczne przejście w starej szafie.
Mhm.
Chcemy się przyjrzeć temu, co ją tak naprawdę definiuje, ta jej niezwykła ciekawość, prawda? Ta niezachwiana wiara w to, co zobaczyła, nawet kiedy, no, nikt inny jej nie wierzył. No i ta jej odwaga, taka cicha, ale potężna.
Zdecydowanie.
Zobaczymy, jak te cechy kształtują jej historię i, co za tym idzie, losy całej Narnii.
A wiesz, Łucja jest fascynująca, bo ona jest jakby bramą do tego magicznego świata. I to nie tylko dosłownie przez tę szafę.
Rozumiem.
Nie. To właśnie ta otwartość, ta gotowość, żeby zaakceptować cud, to jest klucz.
Czyli symbol wiary, intuicji, tego, co czasem tracimy dorastając.
Dokładnie tak. Tego, co dorośli często odrzucają jako niemożliwe.
No dobrze, to przenieśmy się w czasie i przestrzeni. Ten deszczowy dzień, wielki stary dom profesora, dzieciaki się nudzą, więc eksplorują zakamarki.
Klasyka.
I w jednym z pokoi, takim prawie pustym, stoi ta szafa. Reszta idzie dalej, ale Łucja coś przyciąga. Myśli sobie, jak czytamy, warto by na wszelki wypadek sprawdzić, czy drzwi szafy nie dadzą się otworzyć. Taka iskierka ciekawości, prawda?
Zwykła dziecięca ciekawość, która prowadzi do niezwykłych odkryć.
Drzwi ustępują. W środku futra, ten charakterystyczny zapach naftaliny. Łucja, jak wiemy, uwielbia dotyk i zapach futer, więc wchodzi głębiej.
Mhm.
Tu jest ten ważny detal. Narrator to podkreśla. Oczywiście nie zapomniała o pozostawieniu otwartych drzwi, ponieważ wiedziała, że to bardzo głupio przypadkowo zamknąć się w szafie.
To ciekawe, prawda? Nawet w takiej chwili fascynacji jest w niej ten element rozsądku,
Tak. Robi krok, drugi, spodziewa się uderzyć w tylną ściankę szafy.
ale jej nie ma.
Właśnie. Zamiast drewna czuje pod stopami coś miękkiego, sypkiego i zimnego. Śnieg. Jak to możliwe w szafie?
Nagle rzeczywistość się zmienia.
Idzie dalej, a ręce muskają ją gałęzie, szorstkie, kłujące. I nagle widzi światło. I wtedy dociera do niej ten obraz. Stoi pośrodku lasu, jest noc, pod nogami ma najprawdziwszy śnieg, którego płatki wirują w powietrzu.
Niesamowite przeżycie.
A jej reakcja idealnie pokazuje jej charakter. Trochę się przestraszyła, ale jednocześnie była ciekawa i podniecona.
I to jest właśnie kwintesencja Łucji, ta ciekawość, która przezwycięża strach. Co jest uderzające, ona nie pyta, jak to możliwe. Ona to od razu akceptuje.
Tak, wchodzi w tę nową rzeczywistość bez filtra sceptycyzmu.
Dokładnie. Tego sceptycyzmu, który później tak mocno widzimy u jej rodzeństwa, zwłaszcza u Edmunda.
Aha.
A ten szczegół z otwartymi drzwiami, myślę, że to coś więcej niż ostrożność. Symbolicznie to jakby utrzymanie połączenia, takiego mostu między tym, co znane, a tym, co nieznane.
Wchodzi w magię, ale ma tę kotwicę w rzeczywistości.
To ciekawe ujęcie. Idzie więc za tym światełkiem i dochodzi do latarni. Latarnia pośrodku lasu zimą. Dziwne.
Bardzo dziwne.
I wtedy słyszy kroki. Zza drzew wychodzi postać jak z baśni. Pół człowiek, pół kozioł. Faun. Z parasolem i paczkami.
Pan Tumnus.
Tak. Jego reakcja na jej widok jest, no, bezcenna. Upuszcza wszystko, krzyczy: Boże miłosierny! Kompletne zaskoczenie. Z obu stron zresztą.
No tak, bo dla niego człowiek to był mit.
Dokładnie. Po chwili oszołomienia przedstawia się jako Tumnus i pyta ją, używając tego dziwnego dla niej określenia, czy nie mylę się sądząc, że jesteś córką Ewy?
Co dla niej musiało brzmieć bardzo zagadkowo.
Kiedy potwierdza, że jest dziewczynką, człowiekiem, Tumnus jest zachwycony i zaprasza ją do siebie na podwieczorek. Łucja się waha, pamięta, że powinna wracać, mówi. Zastanawiałam się właśnie, czy nie powinnam już wracać.
No bo jednak jest sama w obcym miejscu, z obcą istotą.
Ale ta wizja ciepła, kominka, grzanek, sardynek, ciasta, to jest zbyt kuszące. Ulega tej pokusie przytulności. To takie bardzo ludzkie.
Bardzo. Kto by się nie skusił na ciepłą herbatę w zimowym lesie?
No właśnie. Jego pieczara okazuje się bardzo przytulna. Dywan, fotele, kominek, książki. I ta jedna z tytułem Czy człowiek jest mitem?
Genialne odwrócenie perspektywy.
Prawda. Podwieczorek jest pyszny. Tumnus opowiada o dawnej Narnii, tej sprzed wiecznej zimy narzuconej przez Białą Czarownicę. O tańcach, ucztach, polowaniu na białego jelenia.
O tym utraconym złotym wieku.
A potem gra na flecie. Tę melodię, która sprawia, że Łucji, jak czytamy, chciało się płakać i śmiać, tańczyć i spać jednocześnie. Całkowicie poddaje się tej chwili, tej atmosferze.
I właśnie wtedy, w tym momencie takiego pełnego zaufania, oczarowania, następuje ten dramatyczny zwrot.
Nagle Tumnus zaczyna płakać.
Tak, wybucha szlochem. I jego wyznanie jest po prostu szokujące. Mówi: jestem sługą białej czarownicy. Porywam dla niej dzieci. To ty jesteś tym dzieckiem.
Okazuje się, że miał ją uśpić i wydać czarownicy.
Dokładnie. Mówi o swoim strachu przed karą, o tym, co mu grozi, odcięcie ogona, spiłowanie różków, zamiana w kamień. Jego rozpacz jest naprawdę autentyczna.
I teraz pytanie kluczowe. Jak reaguje Łucja?
No właśnie, jej reakcja. To jest moment, który pokazuje jej niezwykłą głębię. Owszem, na początku jest przestraszona. Czytamy, że jej policzki zrobiły się nagle o wiele bielsze niż przedtem.
Naturalne.
Ale ten strach nie przeradza się w panikę, w oskarżenia. Prawie natychmiast ustępuje miejsce współczuciu. Mówi stanowczo, ale bez gniewu. Bardzo mi przykro, panie Tumnusie, ale proszę mi pozwolić iść już do domu.
Czyli od razu wybacza.
Kiedy on pyta o przebaczenie, ona odpowiada bez wahania, ależ naturalnie, wybaczam.
I co więcej, ona się o niego martwi. Mam nadzieję, że nie wpadniesz przeze mnie w jakieś straszne tarapaty.
Niesamowite.
To jest coś więcej niż zwykła empatia. To jest taka dojrzałość, taka siła charakteru, która jest naprawdę zaskakująca u dziecka w takiej sytuacji. Stawia dobro kogoś, kto chciał ją skrzywdzić, na równi z własnym bezpieczeństwem. To jest wow.
Rzeczywiście, jej reakcja jest zdumiewająca. Tumnus, poruszony jej postawą, łamie rozkazy i pomaga jej uciec. Odprowadzają do latarni, skąd Łucja widzi już światło z szafy.
I wraca.
Wraca do naszego świata, podekscytowana, pełna, że minęły godziny. A tu? Niespodzianka. W domu profesora nie minęła nawet minuta. Czas płynie inaczej.
Magia czasu.
Opowiada rodzeństwu pełna entuzjazmu o Narnii, o faunie.
I tu zderza się ze ścianą.
Dokładnie. Niedowierzanie, a co gorsza, ta okrutna kpina ze strony Edmunda. On, jak się później dowiemy, też był w Narnii, zaraz po niej, spotkał Białą Czarownicę. Ale teraz wszystkiemu zaprzecza.
To jest bardzo bolesny moment dla niej.
Kiedy Tiotet i Zuzanna pytają Edmunda, czy to prawda, on odpowiada z taką wyższością. Ach tak, po prostu bawiłem się z Łucją, udając, że uwierzyłem w całą tą historię. Naturalnie tylko dla zabawy, a naprawdę nic tam nie ma.
Okrutne. Po prostu okrutne. Dla dziecka, które przeżyło coś tak niezwykłego i chce się tym podzielić, to musiało być druzgocące.
Oczywiście, wybiega zapłakana, czuje się zdradzona, wyśmiana, ale co ważne, nawet w tej rozpaczy ona się nie poddaje, nie wycofuje się, jej wiara w to, co przeżyła, jest absolutna.
Trzyma się swojej prawdy.
Tak, krzyczy do nich przez ły, wcale mnie nie obchodzi, co sobie myślicie, możecie powiedzieć profesorowi, spotkałam fauna i żałuję, że tam nie zostałam, a wy wszyscy jesteście potwory, potwory. To pokazuje jej niezłomność, ale też jak bardzo ją to zraniło.
Piotr i Zuzanna stają przed dylematem. Z jednej strony znają Lucję jako kogoś absolutnie prawdomównego, z drugiej, no, historia brzmi jak bajka.
Trudna sytuacja dla starszego rodzeństwa.
Zaczynają się martwić, że Lucja, jak sami mówią, zaczynała dostawać bzika albo zamieniła się w odrażającą kłamczuchę. To pokazuje, jak trudno jest zaakceptować coś, co wykracza poza, powiedzmy, racjonalne pojmowanie świata.
I dlatego idą po radę do profesora.
Właśnie. A postawa Lucji w tym konflikcie jest kluczowa. Jej siła nie leży w fizyczności, tylko w tej wewnętrznej integralności. W tym, że trwa przy prawdzie, nawet gdy jest sama i wyśmiewana. Jej emocjonalna szczerość to jej rdzeń.
A profesor?
A to ciekawe, to profesor, człowiek logiki, staje w jej obronie. Nie mówi od razu Narnia istnieje, ale zadaje Piotrowi i Zuzannie to pytanie.
Czy wasze dotychczasowe doświadczenie pozwala wam stwierdzić, że jedno z nich, albo brat, albo siostra, bardziej zasługuje na zaufanie?
Czyli logika w obronie wiary.
Dokładnie. Skoro Łucja zawsze była uczciwa, a Edmund, no, bywał różny, to logika podpowiada, by wierzyć Łucji, nawet jeśli historia wydaje się, no, nieprawdopodobna. Fascynujące.
I ta jej niezachwiana wiara wkrótce zostaje potwierdzona, bo cała czwórka przypadkiem trafia do Narnii, chowając się w szafie.
Wreszcie razem w magicznym świecie.
Podczas ucieczki z bobrami przed Białą Czarownicą znów widzimy tę jej dwoistą naturę. Z jednej strony czuje naturalny strach, mówi do pani Bobrowej: och, błagam panią, chodźmy już. Chce się spieszyć do bezpiecznej kryjówki.
Co jest zrozumiałe.
Ale jednocześnie, nawet w tym niebezpieczeństwie, potrafi zachwycić się pięknem zimowego krajobrazu. Jest ciekawa tego nowego, choć groźnego świata.
Nie traci tej zdolności do zachwytu.
Kulminacją jest ich pierwsze spotkanie z Aslanem przy kamiennym stole. Miejsce samo w sobie jest majestatyczne, a postać lwa, no, budzi respekt i lęk.
Narrator pisze: temu, kto nigdy nie był w Narnii, trudno pojąć, że coś może być jednocześnie i dobre, i groźne.
Dzieci są onieśmielone, nie śmią spojrzeć mu w oczy.
Ale zgadnijmy, kto przełamuje ten lęk jako pierwszy?
Łucja, oczywiście. Mimo strachu, jej największą troską jest los Edmunda, tego, który ją zdradził. Podchodzi i pyta wprost. Aslanie, proszę cię bardzo. Powiedziała nagle Łucja, czy nie można nic uczynić, aby uratować Edmunda.
Znowu ta jej empatia bierze górę. Nawet wobec kogoś, kto ją tak zranił.
Co więcej, jako jedyna zdaje się, dostrzegać nie tylko potęgę lwa, ale i jego ukryty smutek. Myśli, że jest również z jakiegoś powodu smutny. Ta wrażliwość na emocje innych jest jej stałą cechą.
Warto tu wspomnieć o darach, które dostała wcześniej od świętego Mikołaja, bo to nie był taki zwykły Mikołaj, raczej symbol odradzającej się nadziei.
Tak, ten sztylet i buteleczka.
Dokładnie. Mały sztylet i ta diamentowa buteleczka z magicznym sokiem z ognistych kwiatów, co leczy każdą ranę. Mikołaj zaznaczył, że nie jest przeznaczony, by walczyła w bitwie, bo bitwy nie wyglądają zbyt ładnie, gdy biorą w nich udział kobiety.
Trochę staroświeckie podejście, ale cóż.
Tak, ale Łucja, akceptując tę rolę, odpowiada cicho, ale stanowczo. Myślę, że byłabym dzielna. To pokazuje, że jej odwaga to nie brak strachu, ale gotowość do działania mimo niego. Wie, że walka to nie tylko miecz.
I ta jej specyficzna odwaga objawia się w pełni po bitwie z siłami czarownicy. Znajdują Edmunda ciężko rannego, na granicy śmierci.
Cały był we krwi, usta miał otwarte, a jego twarz nabrała niedobrego zielonego koloru.
Straszny widok.
Łucja natychmiast przypomina sobie o darze. Drżącymi rękami podaje mu kilka kropel tego magicznego soku. Wpatruje się w niego, czekając na cud.
Ale Aslan jej przypomina, są jeszcze inni ranni.
Jej pierwsza reakcja jest taka, bardzo ludzka. Chwila irytacji. Mówi, tak, wiem o tym, poczekaj trochę. Chce się skupić na bracie.
Naturalny odruch.
Ale Aslan nie odpuszcza, pyta poważnie. Córko Ewy, inni też są o krok od śmierci. Czy wielu jeszcze ma za niego umrzeć?
Mocne słowa.
To pytanie natychmiast przywraca ją do porządku. Rozumie, przeprasza i idzie za lwem, by leczyć pozostałych.
Ta scena jest mistrzowska. Pokazuje jej ludzką stronę, tę skłonność do priorytetyzowania najbliższych, ale ostatecznie wygrywa to głębsze poczucie obowiązku, współczucie dla wszystkich i posłuszeństwo wobec dobra Narnii, które uosabia Aslan.
Jej bohaterstwo objawia się w akcie leczenia.
Tak, w ratowaniu życia. To ona, dzięki temu darowi i swojej postawie, staje się kluczową postacią w odniesieniu zwycięstwa.
Po ostatecznym zwycięstwie przychodzi nagroda. W Cair Paravel nad morzem cała czwórka zostaje koronowana. Królowie i królowe Narnii.
Piękny moment.
Łucja zasiada na jednym z tronów jako królowa. Rozpoczynają się te złota lata panowania, otrzymuje przydomek Królowa Łucja Mężna.
Zasłużenie.
Co ciekawe, nawet po wielu latach, gdy w Narnii staje się dorosłą kobietą, narrator podkreśla, że pozostała wciąż tak samo żywa i złotowłosa. Zachowuje tę swoją wewnętrzną iskrę.
Czyli jej rdzeń charakteru pozostał nienaruszony przez dorosłość i władzę?
Dokładnie. Mijają lata. Jest to słynne polowanie na białego jelenia, który podobno spełnia życzenia. Dorosłe już rodzeństwo zapuszcza się w głąb zachodniej puszczy.
I znowu przygoda ich wzywa?
Ku własnemu zdumieniu natrafiają na tę samą z dzieciństwa.
Latarnie.
I znowu to Łucja jako pierwsza odczuwa wagę chwili. Jej intuicja działa, mówi. Nie mogę bowiem oprzeć się przeczuciu, że jeśli miniemy ten słup z lampą, spotkają nas jakieś dziwne przygody, albo też dokona się wielka odmiana naszych losów.
Znowu ta jej intuicja.
Zuzamona, jak zwykle ostrożna, chce zawrócić. Ale Piotr, wysoki król, jest zaintrygowany. I wtedy Łucja już jako dojrzała królowa popiera brata. Mówi: mój królewski brat ma rację i myślę, że byłoby hańbą, gdybyśmy z powodu jakichś lęków lub przeczuć zaprzestali ścigania tak szlachetnego zwierzęcia.
Pokazuje odwagę w podejmowaniu ryzyka i lojalność.
Ta decyzja prowadzi ich przez coraz gęstsze gałęzie, które zamieniają się w futra, aż wypadają z szafy. Z powrotem do domu profesora. Znów jako dzieci. Krąg się zamyka.
Piękne domknięcie tej pierwszej części jej historii.
Widzimy tę pełną podróż od ciekawskiej, może trochę naiwnej, ale niezwykle ufnej dziewczynki, która pierwsza przekracza próg niemożliwego.
Mhm.
Jej wiara zostaje poddana najcięższej próbie przez najbliższych, ale wychodzi z niej wzmocniona. Odkrywa w sobie różne rodzaje odwagi. Nie tylko tę fizyczną gotowość, ale przede wszystkim odwagę serca. Zdolność do współczucia, przebaczenia, niesienia pomocy.
Tę empatię.
Tak, staje się mądrą i mężną królową, ale nigdy nie traci tej pierwotnej szczerości, wrażliwości, tej zdolności do zachwytu, która otworzyła jej drzwi do Narnii, a jej intuicja pozostaje jej przewodnikiem.
Rzeczywiście, Łucja Pevensie wydaje się być takim pulsującym sercem tej opowieści. Jej ciekawość to iskra, wiara kotwica, odwaga inspiracja, a empatia, no, dosłownym i symbolicznym lekiem na rany Narnii.
Pięknie powiedziane.
Jest postacią, która łączy niewinność z niezwykłą siłą ducha. Przypomina o wartościach, które łatwo zgubić. Wierzę w dobro, odwadze bycia sobą i patrzeniu na świat z otwartym sercem.
I to prowadzi do takiego pytania, które może warto sobie zadać na koniec. Czy my w naszym codziennym, często tak bardzo dorosłym, pragmatycznym życiu nie zatracamy czasem tej łucjowej perspektywy?
Tej zdolności do wiary w coś więcej.
Tak, w coś więcej niż tylko to, co widoczne i mierzalne. Tej gotowości, by zajrzeć za zasłoną oczywistości, nawet jeśli inni, no, pukają się w czoło.
Mhm.
Jak pielęgnowanie w sobie takiej otwartości, takiej cichej odwagi, by dostrzegać potencjalną magię w zwyczajności. Jak to mogłoby odmienić nasze doświadczenia?
Czy świat nie staje się wtedy bogatszy?
Może właśnie ciekawszy, może nawet trochę bardziej narnijski, jeśli pozwolimy sobie czasem na odrobinę wiary w niezwykłość. To taka myśl, z którą chyba warto zostać.